Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Znów Kowalski na lewej stronie. Ach, tutaj niezdecydowanie jest Biskup, jest Janoszka. Janoszka! 1-0! 33 minuta. Łukasz Janoszka. Piękne uderzenie w krótki róg. Tutaj Kowalski, Foszmańczyk. Na prawo. Janoszka sprytnie do Mokrzyckiego, który tam się pokazał w polu karnym. Mokrzycki się zastawia, zagranie, gol! 2-0! Piotr Kwaśniewski! Świetnie to rozegrali niebiescy, świetnie zachował się tutaj Michał Mokrzycki. Będziesza, gramy dalej, Foszmańczyk z Kwaśniewskim. Pokazał się Mokrzycki, tutaj sprytnie chciał odegrać jeszcze Biskup! 3-0! Ale pograli niebiescy! 51 minuta. 2 minuty, dwie bramki niebieskich. Znów radość na Cichej.
Fantastyczna akcja. Tylko po to, żeby utrudnić mu życie, odebrać piłkę, bo wiedzą, jakiej klasy to piłkarz.
Akcja. Kolejne zagranie Biskup, minął bramkarza, rzut karny!
Rzut karny.
Świetnie znalazł się tam Michał Biskup, ale też tak i tym razem, popatrzmy. Mokrzycki 4-0! Cieszy się Michał Mokrzycki, cieszy się drużyna Ruchu, cieszą się kibice na Cichej. Po raz czwarty dzisiaj, a po raz trzeci. Coś czuję, że dzisiaj Tomek Wójtowicz pokaże się na boisku, tymczasem Janoszka 5-0! Fantastycznie zrobił to Ecik w swoim stylu. Takie rzeczy potrafi Łukasz Janoszka. Fantastyczna akcja Ruchu. 5-0, 67 minuta. Popatrzmy raz jeszcze. Janoszka, klepka z Foszmańczykiem, wcinka nad...